Dzień dobry, dobry wieczór. Oj, <laughs> przepraszam. Dobry wieczór. Jest piątek, godzina dwudziesta. Wszyscy zajęci są już przygotowaniem do weekendu. Mam nadzieję, że tydzień był pracowity, wobec czego weekend będzie dobrym odpoczynkiem, a jeśli weekend nie będzie odpoczynkiem, tylko będzie nauką, tak jak w moim przypadku, to też żeby był przyjemny. Dzisiaj jestem na live'ie, który nie wiem, czy będzie stałą, stałym programem, natomiast będę na pewno starała się, żeby te live'y były znowu na grupie i w ogóle w, na Facebooku widoczne. I dzisiaj przychodzę z takim nietypowym pytaniem. Kto kupuje B M W? Skąd takie pytanie? Takie pytanie padło na pewnym spotkaniu zacnego forum, gdzie, jak się mawia, co się wydarza w Las Vegas, zostaje w Las Vegas. Wobec tego nie mogę sama tego, kto powiedział to i gdzie powiedzieć, chyba że te same osoby przyjdą i powiedzą. Niemniej padło tak, tam takie stwierdzenie i ja zostałam po, podana jako osoba, która by ten dylemat rozwiązała, te, ten spór o to, kto kupuje B M W. Ponieważ nie było mnie wówczas na tym spotkaniu, byłam na innym, równie zacnym spotkaniu, niestety nie mogłam udzielić odpowiedzi, a szczerze powiem, bardzo chciałam i żałowałam, że nie byłam wówczas na tym spotkaniu. Zatem stąd ten live, żeby udzielić odpowiedzi zainteresowanym osobom na pytanie, kto kupuje B M W. Najprościej można odpowiedzieć, że no ten, kogo na to stać. Ale jak sobie przypomnicie lata wczesne dziewięćdziesiąte lub dwutysięczne, to stare B M W jeździły po polskich drogach i było ich całkiem sporo. I podejrzewam, że wtedy wszystkich było stać na B M W, ale pewna grupa sobie to B M W upodobała. Jak jest w tej chwili? W tej chwili B M W nie jest jakimś mocno... Mm, przepraszam, muszę wyłączyć Siri. W tej chwili B M W nie jest jakieś mocno unikatowe, ale też nie jest jakoś mocno wyjątkowe. Po prostu jest jednym z wielu marek, które jeżdżą po polskich drogach. Zatem, kto kupuje B M W?
Padło też tam takie stwierdzenie, że przecież B M W jest czerwone. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, mowa o biostruk-, o struktogrammie, który mówi o trzech kolorach mózgu, czyli o zielonej biostrukturze, o, niebies-, o czerwonej i o niebieskiej biostrukturze mózgu. W ten sam sposób można oszacować wszystko to, co jest na rynku, czyli każdy produkt lub nawet usługę można w kolorach struktogramowych też określić. I padło takie stwierdzenie, że B M W jest czerwone. Czyli to jest marka, która jest nacechowana czerwonymi z-, symptomami czerwonej biostruktury. Tych, którzy nie wiedzą, jaką mają biostrukturę albo chcieliby swoją biostrukturę poznać, zapraszam do kontaktu. Na pewno na ten temat, y, możemy porozmawiać i znaleźć na to rozwiązanie. Natomiast odpowiadając faktycznie, B M W jest czerwoną marką. To jest marka, mm, nie mogę za bardzo się rozwijać na ten temat, bo nie w tę stronę idzie, ale B M W jest bardzo, mm, cześć Bożenka, bardzo elitarne i faktycznie było do pewnego momentu czerwone. Takie bardzo, bardzo czerwone. Natomiast który kolor kupuje, e, B M W? Uwaga, odpowiedź. Otóż każdy. Każdy kolor, każda biostruktura kupuje B M W. Pod warunkiem, że ją na to stać. Ale każda biostruktura kupuje to B M W z różnych przyczyn, z różnych powodów. Zaczynając od zielonej, czyli tej najbardziej nastawionej na ludzi, tej najbardziej polegającej na rekomendacjach, na poleceniach, na tym, co jest bezpieczne, co jest przetestowane, co na pewno nas nie zabije. Zielony, słabo widać ten zielony, widzę, że się szary zrobił, ale to jest zielony ludzik. Zielona biostruktura kupuje B M W, jeśli ktoś jej mu poleci to B M W, albo ktoś ma B M W i mówi, że to jest dobre auto. Wówczas zielona biostruktura kupi też B M W. Czyli zielony kupi czerwone B M W. Nic w tym strasznego. Jeżeli poszedłby taki komunikat, że B M W jest również bezpieczne, że B M W jest rodzinne, że B M W to jest tradycja i historia, jaka to wszystko jedno, ale że historia i że wszyscy polecają, to naprawdę zielony kupi B M W. No bo przecież jest polecane, więc nie może być złe, więc nie może mnie zabić, więc na pewno będzie bezpieczne, na pewno nawet dla rodziny. Oczywiście B M W nie daje takiego komunikatu na rynek, ale zielone biostruktury też kupują B M W.
Kolejną biostrukturą jest czerwona, czyli ta, której dominującym częścią mózgu jest międzymózgowie. I czerwone biostruktury kupują czerwone <laughs> auta, no bo to jest ich grupa docelowa. B M W cechuje, stawia na rynek auto, które jest czerwone, więc wobec czego najszybciej będzie je kupowała grupa czerwona. Tutaj jakby rzecz jest osobi-, oczywista. Natomiast jest też grupa niebieska. I niebieska grupa ludzi z aktywnym kresomózgowiem kupuje B M W, bo to jest świetna marka, bo ma świetne walory techniczne, bo ma dobre osiągi, bo ma świetny moment pędu, bo ma bardzo dobre jakości wyposażenie, najnowszą technologię zastosowaną w silniku, w, w karoserii, w systemach zabezpieczeń, w nawigacji. Tam są tak kosmiczne czasami gadżety, które są tylko w tym jednym modelu. Mało tego, one są tylko w innych na przykład statkach kosmicznych. Nie wiem, czy tak akurat jest, ale taki komunikat, gdyby poszedł na rynek, to niebieski kupi. Niebieski kupi B M W ze względu na jego mm, podejście na B M W, na podejście do technologii, na wizyjność, na to, że się rozwija i patrzy w przód, że ma jakieś fantastyczne pomysły i będzie się w przyszłości dalej rozwijało. Dlatego właśnie kupi niebieski. Ze względu na walory techniczne i to, że B M W będzie się dalej rozwijało. No i teraz bardzo trudna decyzja, kto kupuje B M W. Każdy kupuje B M W. Znam, nie powiem ko-, kto, ale znam osobę, posiadaczkę B M W, która ma bardzo, bardzo duży deficyt czerwonego. No tam po prostu czerwonego jest ci, ci, ciu, ciu. I ma bardzo dużo niebieskiego i zielonego. I ma B M W. Ona tym B M W nie musi szpanować tak, jak robi to czerwony. Ona tym B M W nie podnosi sobie prestiżu, s-, podbudowuje swój, em, swoją wartość w swoich własnych oczach i być może oczach sąsiadów. Ona ma to B M W zupełnie z innych powodów, bo jest niezawodne, bo ma dobre wartość, wa-, walory techniczne, być może też było w, w atrakcyjnej cenie, więc to akurat to jest czerwone, ale powiedzmy, że było, było polecone przez kogoś. Też tak mogło być. Znam też zieloną osobę, która ma B M W. I to jest B M W autentycznie rodzinne, dlatego że tam są wszystkie możliwe dziecięce gadżety w tym samochodzie. A to jest osoba z bardzo dużym zielonym. I ma B M W, które jest czerwone. To B M W trochę wygląda jak czołg i ym, <laughs> mam wrażenie, że po prostu, y, ta konkretna pani wzięła sobie to B M W ze względu na bezpieczeństwo, które B M W jej zapewniło.
Więc kto kupuje B M W? No każdy kupuje B M W, tylko ze względu na różne potrzeby i wymagania stawiane do tego samochodu. Inne samochody, inne marki mają inne, y, kolory w swoich, w swoich markach zakodowane i nie, każdy, każdy kolor, każda osoba może kupić każdy dowolny te, samochód, tylko patrzy na zupełnie inne rzeczy, które są dla niej ważne w danym momencie. Gdybym była na tym spotkaniu, tak właśnie bym powiedziała. Nie było mnie na tym spotkaniu i trochę żałuję, ale mam nadzieję, że rozwiałam już teraz wątpliwości osób zainteresowanych i odpowiedziałam na pytanie, kto kupuje B M W. Może to będzie mój następny samochód, nie wiem. A jakimi wy samochodami jeździcie? O kolorach pre-, produktów i usług jest, e, struktogram numer trzy i tam jest tego więcej. Tam są naprawdę takie historie, że hmm, polecam. Jeżeli masz ochotę na struktogram, zapraszam do kontaktu, a do zobaczenia w przyszłości na następnym live'ie. Do zobaczenia, pa Bożenko!